Witajcie widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. Znowu gramy sobie w grę flashową Kingdom Rush jeden. Podstawowy Kingdom Rush na przeglądarce Y osiem. To jest nasz pierwszy slot, czyli save z live'ów z TikToka. To będzie nasz save drugi, czyli nasze odcinki. Oby było dobrze muzykę słuchać tym razem, na tym podgłośnie. Jak będzie mniej więcej tak samo, o, niech będzie takie coś. Jak będę mówił, to nie powinna mnie raczej ona zagłuszać. Może jednak, no nie wiem, co ja dostosowuję teraz, ale próbuję, żeby było dobrze. Dobrze, podstawowe poradniki, my to wiemy. Tu sobie postawiłbym ciebie,
Fully loaded!
a tu Archera, a tutaj sobie rycerza.
Archers ready for honor and glory! For the king!
Poklikajmy sobie owce. Zatrzymam sobie was. Czy za owce jest jakiś first blood? O, achievement. Ta gra ma dużo ukrytych achievementów. Więc zobaczyć, czy nie ma jakiegoś tutaj za niszczenie owiec. Tak, klikam wszystkie owce, sobie męczę owce wszystkie. Wytimingowe da radę? Okej, mamy naszych farmerów. Nigdy ich nie ulepszałem. Dla chęci tam sobie ustawiam. Dobra. Ogólnie kto pamięta tą grę, no to dla mnie jest bardzo fajna gra, zajebista. Gobliny, podstawowi wrogowie. Mają dwadzieścia H P, nie mają pancerza.
Reinforce!
Dla tych, co nie wiedzą, na samym starcie mogę powiedzieć, nie szybciej klikniecie tą strzałkę od nowych potworów, o jest owcofobia czy jakoś tak. I tą strzałkę tutaj, że nowi wrogowie idą w coś, więcej kasy z tego dostaniecie. Light armor, ale wolniejsi, na nich są fajni magowie, bo tu mamy dwa rodzaje pancerza, pancerz zwykły i magiczny. Szczerze, no wy tu jesteście niby potrzebni, to sobie położę maga tu dla hecen.
My.
Jakby ktoś przeszedł, tak wiem, mogę prze-, przesuwać. Dajmy sobie tak.
Have at thee!
Może mag sięgnie jakiś cudem. Ja myślałem, że to się jakoś da stimingować fajnie, ale chyba się nie da. Dobra, i mag tego dojedzie, tak? No, dojechałeś go. A meteoryty, bardzo fajny aspekt, można powiedzieć, no bo aktualnie to jest taka dupa, można powiedzieć dla mnie. No bo to nic nie daje takiego, ale w momencie, w którym odblokujemy Mm, odblokujemy, co odblokujemy? Odblokujemy, że będzie taki placek ognia zostawiał, to jest zajebiste.
Want some? Get some!
Ogólnie w tym odcinku nie będzie żadnego przypadkowego A S M R z klawiatury, bo to klawiatury nie mam. Tu używam tylko myszkę. Jak na razie. No, no i pięknie. I na trzy gwiazdki, na trzy gwiazdki. E, o tym mówię. O ten dodatek, mój ulubiony. I lecimy po Archerów w sumie. Sprzedawanie Archerów jest dziewięćdziesiąt procent, e, dziewięćdziesiąt procent dostajemy, a nie pięćdziesiąt procent. Eh, takie se. Wizard attack damage. Sorki, musiałem kichnąć, musiało. Musiało mi się kichnąć, no. Co tu mamy? No to mamy znowu wentylatory. I kolejne owce. Coś tu ukrytego mamy? Tak poklikać szybko, jest studnia. Jakieś beczki, pola. Chyba nie. Mogę wysadzić owce. Hm, bo wysadzamy sobie owce. I pyk owieczka, i pyk. Tak, jestem okropnym człowiekiem, wysadzam owce na początku odcinka. Dobra, to bym położył sobie bombardiera, to bym sobie położył...
Hail to the king, baby!
A, nikogo już. Bo mnie nie stać. No, tu mi pokazują inną taktykę, że tu mieć tych bombardierów, ale... Czy mnie to rusza, że oni inaczej powiedzieli? Nie. O, jest taki ślad lawy. To jest fajne. To się długo nie utrzymuje, ale to pomaga strasznie.
To battle!
Jak najszybciej, jak najwięcej kasy i to też pomija nasze cooldowny tutaj. Też sobie dużo daje. Musiał maga dać.
Like a charm.
O. No i pięknie, no i super. O, mamy upgrade na nie w sumie.
Reinforce! Rah!
No i jest zajebiście. To idą ci trudniejsi wrogowie. O, w lesie coś ukryte jest? Predator był w jakiejś części ukryty, pamiętam. To chyba nie tutaj. To chyba nie tu.
To battle!
O, pieski. Wolves. Czy wilki. A tam pieski to pieski. Wy w sumie gówno bijecie, więc was na drugi level się przyda wbić tylko po to, żebyście bili cokolwiek. No czemu to się ciągle odpala? Wyłącz to.
No i fajnie. Szkoda, że nie ma opcji przyspiesz czy coś. Wszystko tak powoli leci. Było dobrze muzykę słuchać. Wiem, wyłączyło mi grę w tle, bo O B S-a sprawdzam. No chyba dobrze słychać. Dobra, nic nie będę grzebał. W następnym odcinku się pobawię. sto sześćdziesiąt na ulepszenie? Dużo. Tak w ogóle muszę was uprzedzić, że odcinki, albo jeżeli będą się trafiały, to prawdopodobnie będę w szpitalu już. E, mam problem z jądrami, tak dosłownie, mam problem z jądrem.
Fully loaded!
Miałem skręt jądra i muszę iść na zabieg usuwający tam jakiś problem, no nie wiem, jakiś wadliwy,
To battle!
nie wiem, przypadek czegoś tam mam i muszę to usunąć, tam zawęzić. Więc przez trzynaście dni po operacji nie będzie, operacja siódmego czerwca.
Freedom!
Możliwe, że nagram coś na zapas, jeżeli dam radę, bo ogólnie siedzenie na dupie i gadanie jest dla mnie uciążliwe. Muszę siedzieć w normalnej, prostej pozycji, jak nagrywam, co jest zbytnio, no nie przydatne, czy przydatne, no nieporęczne dla mnie, o. To chciałem powiedzieć. Maga sobie na lepszy level.
I put a spell on you.
Dacie radę mu? Daliście mu radę, brawo.
To battle!
To jest ostatnia fala. <laughs> Muszę poczekać, aż się to odnowi. Bez meteorytów cienko będzie. Chociaż jakoś dajecie radę chyba. Dwóch se mogę zatrzymać w miejscu. No i pięknie. No, już jest kozak. Zap. A. <laughs> I se farmerzy na polu stoją. No i koks. Kingdom Rush, trzecia misja. Zanim ją zacznę, to sobie wezmę niszczenie pancerza u wrogów. Chodzi o magów i większy damage u was. Koks. I wezmę sobie mm, to. Ogólnie co do yy, rycerzy, muszę wydać piętnaście gwiazdek, żeby odblokować możliwość posiadania rycerza. A z rycerzy mamy tylko tych trzech w darmowej wersji, czyli przeglądarkowej. A w płatnej, której nie można już zdobyć na przeglądarce, tylko trzeba kupić na Steamie grę, mamy tych wszystkich tutaj. Nie wiem, ja mam w sumie... Ten jest śmieszny, chodzi o po prostu duży damage, najlepszy jest Archer. Moim zdaniem. Ale dobra, to się nie opłaca zdobywać moim zdaniem tych gwiazdek. Coś tu jest ukrytego? Wentylatory? Wiem, że to są wiatraki, młyny czy coś, ale wentylatory. A rybkę można złowić, czekajcie, złowię rybę.
Dam radę? A, źle, źle klikam. Dam radę? No kuźwa. Dobra, niech sobie gra leci.
Archers ready? Want some? Get some! Might and magic.
O, niech to tak będzie.
Reinforce!
Ja chcę tą rybę złapać. No i dupa, no dobra, strać tą rybę. Więcej wrogów. Więcej. Więcej.
Charge! To battle!
I pyk. W ogóle jeżeli ktoś jeszcze dalej ogląda, przypominam, że możecie lajkować, komentować i subskrybować moje filmy. A jeżeli chcecie, to możecie napisać w komentarzu, czy byście chcieli yy, live'a na kanale na YouTubie z czegoś. Wiadomo, jutro albo pojutrze. Od, e, mówię od momentu, kiedy wrzucę film.
Reinforce! Dodge this!
Dobijecie ich? Dobiliście, no i zajebiście. Ale szczerze są do dupy aktualnie jeszcze, dopóki ich nie zaupgrade'uję. Nie przechodzi już, nie ma. Nie pozwalam. O, wchodzą w lawę i umierają, to jest piękne. Tylko dotykają stópkami ognia i y, zgon.
To
Dobra, tu sobie wezmę kanona.
Hail to the king, baby!
Wezmę się ulepszę drugi level. Jeszcze byli bardziej opłacalni. No bo oni są nieopłacalni. Maksymalna ilość, ile oni obrażeń zadają, to jest sześć. A na drugim levelu to jest co najmniej siedem, maksymalnie jedenaście. Czyli w sumie na dwa hity mogą ich zdjąć. Żeby same kryty walili. A rycerze są tylko po to, żeby zatrzymywać w sumie żołnierzy, więc też ich ustawię tutaj.
For honor and glory!
Żeby szli tutaj.
King!
Więcej kasy, więcej wszystkiego. Nie wiem, czy tu jest taki wielki golem z maczugą nie będzie szedł. W trzeciej misji. A w sumie odcinek ile trwa? To odcinki będą trochę dłuższe, wiem, znowu zatrzymuję. No, po trzy misje na odcinek nie będzie. Więcej grania, grania i mniej gadania.
To battle!
Dobra, użyjmy na was te meteory, bo jesteście mocniejsi. O, szamani tu idą, ci co leczą. Mają ponad podstawowy speed. Tip, jaki tip macie? No, ma, oni mają Magic Resistance, tak? Tak, tip wysoki. Ojoj.
Fully loaded!
Boom. Kanon, drugi level, let's go.
Freedom!
Zatrzymaj magów, niech biją ich te kanony.
Oni się leczą nawzajem, to jest cholernie zasrane. Ale czego bym musiał ulepszyć znowu?
Bullseye! Reinforce!
Walczcie z nimi. O, magiem bije tyle co nic, ile po, po pięć bijesz, po jeden. Dobra, o, jeden mag padł, widzę. Drugi się leczy za pięć sekund, fajnie. Meteorytami was, żeby nie przejdziecie mi, nie ma szans, nie pozwalam.
Have at thee!
Tu położę jeszcze jednego kanona.
Get some!
Nie wiem, czy nie powinien tu kanona położyć w sumie, albo gdzieś tutaj. Ło, tam wali w tym samym momencie. Ale macie synchronizację na strzelanie?
Reinforce!
Aż to ładnie brzmi nawet.
Like a charm.
Ulepszę maga. Magowie w sumie mają najlepszy damage moim zdaniem, chyba tak. Co najmniej dwadzieścia trzy na czterdzieści trzy. A zarazem dużo wrogów ma Magic Resistance. Taki dowalony.
Dodge this!
O i mówiłem, jest grubas. On ma zerowy pancerz, ale zarazem kosztuje aż trzy H P na jedną jednostkę i przejdzie. Ma cost trzy lives, widzę to. I masz dużo H P. Medycy nie dojdzie się do niego, nie ma szans. On musi umrzeć. Panie, że mag go naprawdę nawala ostro. Powiedz, raz go walnie mag, ile mu H P spada. Dobra, tu już mogę was w sumie walnąć tym. Armageddon, fajnie, odblokowany. Jeden ogr idzie duży. To, to już nie fajnie. <laughs> Sprzedaj ich. Postaw maga.
I put a spell on you.
Tu bym położył jeszcze jednego maga.
Might and magic.
Te ogry trzeba jak najszybciej załatwić. No on ich ile one-shotuje? Ta one-shotuje każdego przeciwnika. Ojej. No i tam dam radę. Gra w ogóle fajna, spokojna. I mam zamiar kupić Kingdom Hearts trzy, jeżeli skończymy jedynkę i dwójkę, więc jest git. Ja lubię Kingdom Rush strasznie. W sumie najlepsza gra taka typowa Tower Defense, jaką widziałem. Ale e, nawet T D Battles moim zdaniem jest gorszy od tego. Na części jest chyba pięć w sumie na Steamie dostępnych. Ale to jest w ogóle ostatnia fala. Nie zauważyłem, ale tak szybko one zlatują w moich oczach. Eee...
To the king,
No i pięknie.
Reinforce!
Wszystko, wszystko. Continue. I kolejne trzy gwiazdki. Eee, większy range. Omijanie Psychical Armor. I to w sumie się dzieje, że, że są potężniejsi o wiele ci, ale dobra. Was jeszcze lepsze. No i w sumie mogę was. Dobra widzowie. Odcinek trwa szesnaście minut, mamy trzy misje ze sobą, wszystko na trzy gwiazdki. W takim razie dziękuję za oglądanie, lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie. Zapraszam do oglądania poprzednich serii na moim kanale, do Don't Starve'a, który będzie nagrywany raz na jakiś czas. I do oglądania moich shortsów, które pozwalają utrzymywać mój kanał. Dziękuję wszystkim, co subskrybują, wszystkim, co oglądają i wszystkim, co lajkują. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!